Hejka, z tej strony Ania, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na test nowej wiosennej kolekcji z Lovely. Są to kosmetyki o bardzo ciekawej formule, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak one się sprawdzą, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Sprawa wygląda tak, że ja się przez przypadek natknęłam na te kosmetyki w Rossmannie. One nie są dostępne jakby w tej takiej typowej szafie Lovely, tylko w osobnym miejscu jest taki stand, taka szafa, tu się Wam teraz wyświetli filmik, jak to mniej więcej wygląda. No i tam te kosmetyki są. Oprócz tego, co ja wzięłam, były tam jakieś eyelinery, błyszczyki, sypkie cienie do powiek oraz kolorowe tusze do rzęs, więc tych kosmetyków było naprawdę sporo, było w czym wybierać. Niestety wszystkiego nie kupiłam, bo bym zbankrutowała. Ale może przejdźmy już do testu i zaczniemy sobie od podkładu. Jest to podkład, uwaga, w musie. Od razu jak go zobaczyłam w szafie, to ja wiedziałam, że ja go muszę sprawdzić. On mi bardzo przypomina w swojej formule ten Dream Matte Mousse, który był kiedyś bardzo dawno temu dostępny, dokładnie o tym produkcie mówię. Myślę, że go pamiętacie. Problem z tym z Lovely jest taki, że mam dostępny tylko jeden odcień. On nazywa się Magic Mousse i kosztuje 37 zł. Zawiera uwalniające się po nałożeniu na skórę mikropigmenty, które łączą się z nią i dostosowują do prawie każdego odcienia skóry. Dobrze, że oni dodali, że dopasowuje się do prawie każdego odcienia, czyli nie do każdego się dopasuje, prawda? To można wywnioskować właśnie z tego, co zostało tu napisane. A rezultatem, jaki mamy uzyskać po zastosowaniu tego podkładu, jest cera o wyrównanym kolorycie i aksamitnym wykończeniu. Ogólnie te wszystkie kosmetyki były bardzo dobrze zabezpieczone, nic nie było pootwierane, były też testery, więc to przemawia na bardzo duży plus, a jeżeli chodzi o ten podkład, to on jeszcze tutaj w środku, oprócz tego zabezpieczenia, ma takie sreberko, które sobie po prostu odrywamy i w środku mamy produkt. Ja pominę fakt, że on tutaj w opakowaniu nie wygląda jakoś turbo estetycznie, prawda? Jest tak jakby po prostu ciapnięty i taki był od samego początku. Ja go sobie już używałam, ale to mniejsza o to. I on w swojej formule to jest taki mus galaretka, bym powiedziała. Pachnie on bardzo przyjemnie, słodko. Myślę, że większości osób się ten zapach będzie podobał. Jak teraz tak patrzymy na kolor tego produktu w opakowaniu i na kolor mojej skóry, no to nadziei jest brak na to, że ten kolor będzie jakkolwiek dopasowany do mojego odcienia, więc może być ciekawie, bo niby producent mówi, że się dopasowywuje do prawie każdego odcienia skóry, ale to prawie mnie tutaj martwi i myślę, że część z Was na pewno też, dlatego teraz przejdziemy sobie do nałożenia go na moją skórę, pokażę Wam, jak on wygląda i jak się na niej zachowuje. Ja pamiętam, że ja kiedyś miałam taki podkład w musie i najlepiej nakładało mi się go po prostu palcami na twarz, dlatego też tak zrobię w tym momencie. On jest niezwykle przyjemny pod palcami, dosłownie po prostu fantastycznie wyglądam w tym momencie, no ale rozprowadźmy go sobie po twarzy. On jest taki, ja bym powiedziała, troszeczkę pudrowy. No i zobaczmy, czy on się dopasowuje. Szczerze, wydaje mi się, że w jakimś stopniu jak najbardziej, ale to, co mogę zaznaczyć, to to, że on nie ma prawie w ogóle krycia, jedynie tak bardzo ładnie wyrównuje koloryt.
No i to wykończenie jest takie satynowe, nie jest to taki mat, nie jest to taki efekt rozświetlenia jakiś mocny. Z czystej ciekawości sobie jeszcze sprawdzę, jak będzie to wyglądało za pomocą gąbeczki, czy to krycie będzie jakieś wyższe, jak sobie go nałożę właśnie w inny sposób. Ale z tego co widzę, absolutnie nie ma różnicy, nawet jakoś szczególnie się ono nie podbiło, więc to jest raczej taki podkład o bardzo lekkim kryciu. No ale dobra, przyznam mu, że się w jakimś stopniu dopasował. Ej, możecie mnie mieć za debila, ale mi się ten efekt na twarzy bardzo podoba. Bo zobaczcie sobie, jak to wygląda z bliska. To jest taki jak dla mnie efekt bardzo lekkiego podkładu i pudru. Bardzo ładnie wyrównał strukturę skóry. Zaczerwienienia, moje jakieś niedoskonałości mi przebijają, ale tak ogólnie skóra wygląda tak lepiej niż w momencie, gdy tego produktu jeszcze na twarzy nie miałam. Więc można powiedzieć, że on jest tam jakoś lekko upiększający i naprawdę bardzo ładnie wygląda. W żadnym momencie na mojej skórze nie wygląda sucho. Jest też bardzo lekki i niewyczuwalny. Niczego tutaj nie popodkreślał jak na razie. No wygląda super. I fajne jest to, że on się faktycznie dopasował pod mój kolor cery, mimo tego, że w opakowaniu był znacznie na mnie za ciemny. Jednak nie jest to produkt dla osób, które szukają mocniejszego krycia, bo nawet w momencie, gdy próbowałam je zbudować, to było tak samo jak przy pierwszej warstwie, więc jest ono po prostu niskie. Przejdźmy sobie dalej i teraz czas na bronzer. Nazywa się on Golden Beauty Jelly Highlighting Bronzer, kosztuje 27 zł, ma kremową formułę, dzięki temu idealnie się blenduje, pozostawiając efekt dewy finish, czyli taki lekko wilgotny i są dostępne trzy odcienie. I ja, mądra Ania, myślałam, że jest ogólnie dostępny jeden jakiś uniwersalny odcień tego bronzera, bo wszystkie wyglądały w tej szafie identycznie i wzięłam, wiecie, po prostu pierwszy lepszy. Jak się okazało, wzięłam sobie z 03, czyli ten najciemniejszy, a w domu się skapłam, że były jeszcze dwa inne odcienie. Pachnie on tak samo jak ten podkład i jak się mu bliżej przyjrzycie, to możecie dostrzec tutaj bardzo dużo złotych drobinek, no bo tak jak mówił producent, ma być to produkt rozświetlający. Ja niby mam taką swoją osobistą preferencję, że wolę jednak matowe bronzery, ale jak jest też od czasu do czasu jakiś rozświetlający, no to chętnie sprawdzę, jak on będzie u mnie wyglądał na twarzy, bo czasem pamiętam, że jak stosowałam właśnie takie rozświetlające, no to wyglądały zajebiście. Ale zobaczymy sobie, jak będzie w przypadku tego. Ja już sobie go wcześniej używałam i nakładałam go zarówno palcami, jak i pędzlem i zdecydowanie lepiej mi nakłada się go pędzlem, dlatego też tak dzisiaj go nałożymy. To, co ja już mogę zauważyć na samym początku, jak sobie go aplikuję, to to, że jest on faktycznie dosyć ciemny. Zrobiłam sobie przepiękną plamę i Aniu, jak ty z tego teraz wybrniesz? No jak? Ale spokojnie, damy radę, wyblendujemy go sobie tutaj gąbeczką i będzie to od razu lepiej wyglądało. No moim zdaniem już się zdecydowanie bardziej poprawił właśnie wygląd tego bronzera w porównaniu do tego, co było przed chwilą i tej mojej wielkiej plamy, którą sobie tutaj zrobiłam. A nie nałożyłam go jakoś szczególnie dużo na ten pędzelek. No i faktycznie trzeba mu przyznać, że on jest taki konkretnie rozświetlający, więc jeżeli takiego efektu nie lubicie, to on raczej u Was odpada, ale co mu muszę przyznać, że on Bardzo ładnie się połączył z tym podkładem. Teraz na przebitkach się Wam wyświetla różnica bez tego bronzera oraz z nim. Jak dla mnie on zapewnia faktycznie taki bardzo ładny efekt ocieplonej skóry. Też dobre jest to, że możecie sobie stopniować jego intensywność i nawet jak sobie go nałożycie za dużo, to w bardzo łatwy sposób jesteście w stanie uzyskać taki efekt mniej agresywny, bym to mogła powiedzieć. Bo sami mogliście też zobaczyć, że z plamy zeszliśmy w sumie do takiego bardzo ładnego, naturalnego wyglądu. Podoba mi się też to, że on się bardzo ładnie połączył z innymi produktami, które mam na twarzy, no i zapewnia ten efekt rozświetlenia, więc jeżeli czegoś takiego nie lubicie, to powtórzę się po raz kolejny, że to nie będzie produkt dla Was, ale jeżeli lubicie i Wam to odpowiada, to myślę, że jak najbardziej będziecie zadowoleni. Podkład i bronzer wypadły naprawdę fajnie i teraz możemy sobie przejść do trzeciego produktu w naszym teście, którym jest róż do policzków w musie. Nazywa się on Lovely Velour Cheeks i kosztuje 25 zł. Są dostępne dwa odcienie. Ja mam 01 Blooming i jest to taki różowy, bardzo ładny, intensywny odcień. Był też dostępny drugi i był on bardziej pomarańczowy. I on ma bardzo podobną formułę do tego podkładu. Tak on się prezentuje w opakowaniu. Ja tutaj też dostrzegam takie lekko błyszczące drobinki, więc będzie on lekko rozświetlający. Pominijmy fakt, że ja w ogóle dzisiaj jestem czerwona jak burak, jeszcze przez ten nisko kryjący podkład. To ja bym nie musiała w sumie używać dzisiaj różu, ale sobie użyjemy, będziemy mieli jeszcze większy tutaj efekt. Nie wiem, dlaczego mi się tak stało, czy mam jakieś ciśnienie, czy to od wiatru, po prostu tak to czasem mam, taki mój urok. Urok, nie urok, ale produkt testować trzeba i przejdziemy sobie do nałożenia tego różu na moje policzki. On też ma takie pudrowe wykończenie jak ten podkład, jednak w jego przypadku, jak sobie go tutaj dokładam, to on ma taką tendencję troszeczkę do rolowania się. Część zostaje tutaj oczywiście na policzku, bo efekt jest zapewniony, jak możecie zobaczyć. Troszeczkę też musiałam jego ściągnąć, bo po prostu stworzyły się tutaj takie kuleczki, które jakkolwiek nie chciały się rozblendować, dlatego w jego przypadku coś takiego się dzieje i o tym Was informuję. Tu macie efekt, jaki ten produkt zapewnia i ten odcień jest prześliczny. Intensywność jest tutaj w porządku, ja nałożyłam dwie warstwy, przy jednej była ona taka bardziej delikatna, przy dwóch już jak możecie zobaczyć jest ona bardziej intensywna, więc możemy go sobie stopniować. Również bardzo dobrze się połączył z innymi produktami na twarzy, nie było tutaj żadnego problemu. Większych jakichś uwag, oprócz tego, że on się może trochę rolować, ale mimo wszystko nie wpływa to źle na ostateczny wygląd tego produktu na twarzy, to nic innego takiego nie zauważyłam, więc na chwilę obecną jest wszystko w jego przypadku w porządku, ale zobaczymy sobie, jak to będzie po czasie. Przedostatni kosmetyk w naszym dzisiejszym teście to różowy puder do twarzy i teraz w tym momencie dosłownie wszystko jest różowe. Moja twarz, puder, tło, moje ubranie, różowy świat. Puder nazywa się Sweet Illusion i kosztuje 23 zł. Są ogólnie trzy rodzaje tego pudru: różowy, brzoskwiniowy i lawendowy, i każdy odpowiada za co innego. Ten w odcieniu różu ma niwelować oznaki zmęczenia i szarość skóry, nadając jej wypoczętego wyglądu. Ogólnie teraz będzie moim zdaniem zatrzęsienie czy to różowych pudrów, korektorów i wszystkiego. Nam też wychodzi teraz z różowym pudrem i jakimiś innymi nowościami. Ja część z nich oczywiście kupiłam do testów, więc za jakiś czas na pewno się pojawi filmik, więc wyczekujcie. Ale wróćmy do naszego cute różowego pudru z Lovely i nałóżmy go sobie na twarz. Ledwo co się z niego sypie.
I zobaczymy sobie, jaka będzie różnica pomiędzy jedną stroną a drugą. Nałożę go po prostu na połowę i on też przepięknie pachnie, a jak żeby inaczej. I pięknie wygładza i zapewnia taki lekki matowo-satynowy efekt. Po jednej stronie puder jest już nałożony, po drugiej stronie jeszcze nie. Jaka jest różnica, to po tej stronie widzę takie bardzo ładne wyrównanie struktury skóry oraz zniwelowanie świecenia się. No i jest takie też lekkie jej jakby rozjaśnienie, przynajmniej widzę to na żywo i mam nadzieję, że w kamerze też jest to widoczne. Dlatego lecę z drugą stroną, bo nie ma tutaj co czekać i on się też bardzo ładnie stapia ze skórą. No ładnie wygląda na cerze, podoba mi się, ale czy widzę jakąś taką szczególnie dużą różnicę pomiędzy tym, jakbym zastosowała zwykły, transparentny puder, a ten? No niekoniecznie. Jest to takie coś bardzo subtelnego. Teraz możecie sobie zobaczyć różnicę na przebitkach i tutaj naprawdę nie ma źle, bo on na twarzy bardzo ładnie wygląda, pięknie ją wygładził, nie odznacza się, jest bardzo lekki, niewyczuwalny. I faktycznie się tutaj zgodzę, że może ta skóra wygląda w tym momencie na taką bardziej wypoczętą. Jestem bardzo ciekawa, jak długo się ten efekt matu utrzyma, ale to sobie oczywiście sprawdzimy w teście trwałości. Jak na razie nic ten puder nie podkreślił, też bardzo dobrze wygląda pod oczami, bo również na te okolice go nałożyłam. I przyszedł czas na ostatni produkt w naszym dzisiejszym teście, jakim jest rozświetlacz w musie. Nazywa się on Lovely Cloud No. 9 i kosztuje 25 zł. Są dostępne dwa odcienie tego rozświetlacza. Ja mam 01 Fairy Tale. Jest to rozświetlacz w musie, który jest w bardzo ładnym szampańskim odcieniu. On też w opakowaniu wygląda na taki dosyć ciemny, no ale zobaczymy sobie za chwilę właśnie, jak to będzie wyglądało na policzku. Przejdę do aplikacji go i zrobię tak samo jak w przypadku każdego innego musu, którego dzisiaj używaliśmy, czyli nałożę go palcem. Więc lecimy z tematem i zobaczcie, rany, jaka to jest intensywność. Fajnie wygląda, no nie powiecie mi, że nie i wcale nie wyszedł on na policzku taki intensywny. Aniu kochana, nie chodziło Ci tutaj o jego intensywność, a o jego kolor, który nie wyszedł na policzku tak ciemny, jak był w opakowaniu. Dziękuję za uwagę. Chciałam to wyjaśnić. To jest taki efekt tafli z troszeczkę większymi drobinkami. Bardzo ładnie to wygląda i zobaczmy sobie, czy robi on ciemniejszą poświatę. Ja widzę na żywo, że jej nie robi. Jestem ciekawa, jak to wygląda w kamerze. Zaraz sobie sprawdzę i Wam powiem. No z moich obserwacji wynika, że nie robi się tutaj ciemniejsza poświata. Teraz na przebitkach możecie sobie zobaczyć efekt bez tego rozświetlacza oraz z nim. Jak dla mnie on ma taki bardzo uniwersalny kolor, który w większości będzie, myślę, pasował idealnie. I po pierwsze jest intensywny i ma bardzo szybką i bezproblemową aplikację, co jest tutaj ogromnym plusem tego produktu. Przetestowaliśmy, kochani, wszystkie kosmetyki. Jak na razie one się prezentują naprawdę bardzo ładnie, ale zobaczymy sobie oczywiście, jak wytrwają przez cały dzień, dlatego na chwilę obecną się z Wami żegnam i widzimy się wieczorem na podsumowaniu. Hejka, witam Was już po całym dniu na podsumowaniu naszego dzisiejszego testu limitowanej kolekcji z Lovely.
Powiem Wam tak ogólnie, że niektóre kosmetyki mnie bardzo zaskoczyły, niektóre troszeczkę mniej, ale po kolei. Moim takim ulubionym produktem z tego testu jest zdecydowanie rozświetlacz w odcieniu Fairy Tale. No chyba to samo mówi za siebie, co tutaj mamy na policzku. Myślę, że nie musiałabym tutaj nic dodawać, po prostu byście zobaczyli i byście wiedzieli, że jest zajebisty. Ma przepiękny, intensywny błysk i bardzo uniwersalny kolor, taki złoto-szampański, też nie robi ciemniejszej poświaty i nie stracił na swojej intensywności przez cały dzień. Aplikacja jest turbo szybka, wystarczy, że go sobie nałożycie na palec, zaaplikujecie na policzek i gotowe. Nie wpłynął źle na inne produkty i też sam w sobie na twarzy nawet po czasie wygląda bardzo dobrze. I to jest mój numer 1 dzisiejszego testu, a jeżeli chodzi o drugie miejsce w produktach, które mnie najbardziej zaskoczyły, jest oczywiście ten podkład. Ja jak go kupowałam, to szczerze on mnie zaciekawił najbardziej z całej tej kolekcji, ale myślałam, że to będzie bubel, bo wiecie, jeden odcień, który powinien pasować każdemu, to tak mi się trochę nie łączyło, myślałam więc, że będzie tutaj coś nie tak. Wiadomo, ja się troszeczkę wyświeciłam, on mi też zszedł trochę z nosa oraz z brody, to są takie jego słabsze strony. On ma takie pudrowe wykończenie, mogliście to zobaczyć, ja wam też o tym wspominałam, jak go aplikowałam. Jest też lekki, niewyczuwalny, nie powchodził w zmarszczki i nic nie popodkreślał, żadnych załamań, nigdzie się nie zebrał. Co jest ważne, to on ma krycie niskie, więc jeżeli szukacie podkładu, który ma krycie minimalnie średnie na przykład, który zakryje wam zaczerwienienie, jakieś mniejsze niedoskonałości, to to nie będzie ten podkład. To, co mi się też spodobało, to to, że on się faktycznie, tak jak mówił producent, dopasował pod kolor mojej cery. Bo widzieliście, jaka była różnica pomiędzy moim kolorem skóry, a tym, co było w opakowaniu. Była ona bardzo duża, ta różnica, a mimo wszystko na twarzy wygląda to bardzo dobrze i też nie wyszłam, jakbym miała, wiecie, podkład za ciemny o kilka tonów. I przy okazji on też bardzo ładnie wygładził moją skórę i też delikatnie wyrównał jej koloryt. On ma też takie delikatne, matowe wykończenie i ja tak patrzę na siebie teraz w lusterku i próbuję znaleźć coś jeszcze, do czego mogłabym się tutaj przyczepić, żeby wam powiedzieć, ale naprawdę nic nie znajduję. To będzie taki fajny podkład na co dzień, mi się mega podoba, przewyższył on moje oczekiwania, bo miałam je w stosunku do niego bardzo niskie, przyznam się szczerze, a wyszło serio świetnie i na pewno będę go sobie używać. Lećmy dalej z podsumowaniem, czas na bronzer. Jeżeli o niego chodzi, to ja to powtórzę po raz kolejny, ale bardzo dobrze, że mimo tego, że jest on taki ciemny, można go tak łatwo doprowadzić do mniejszej intensywności, bo świadczy to o tym, że jest bardzo ciężko nim sobie zrobić krzywdę. Wiadomo też, że jeżeli sobie tego produktu dobrze nie rozblendujecie, no to mogą się Wam tu potworzyć plamy, dlatego ja tutaj chciałabym, żebyście zwrócili właśnie szczególną uwagę na to, żeby właśnie dobrze go rozprowadzić, bo nie jest to trudne. On jest w takim odcieniu ciepłego brązu. Ja wiem, że w opakowaniu wygląda on na prawie czarny, ale aż tak ciemny to on nie wychodzi na twarzy. I on ma też bardzo dużo złotych drobinek w sobie, przez co jest bardzo rozświetlający, więc jeżeli nie lubicie takiego efektu, to raczej ten bronzer dla Was odpada. Ale jeżeli lubicie, to jak najbardziej myślę, że się Wam spodoba. Jeżeli chodzi natomiast o ten różowy puder, no to on bardzo ładnie matuje, wygładza i też sprawia, że skóra jest taka rozjaśniona, przez co wygląda na taką bardziej wypoczętą. Nie robi też takiego suchego efektu na twarzy i jej nie bieli i też niczego nie podkreśla. Bardzo dobrze on, uważam, wygląda z tym podkładem, bo tutaj też absolutnie Nic się nie odznacza. I też przez to, że on jest taki bardzo drobno zmielony, to świetnie stapia się ze skórą. Jednak u mnie na cerze mieszanej, no to wiadomo, że ja się wyświeciłam, jednak nie zmienia to faktu, że ogólnie nic złego on nie robi i jest po prostu w porządku pudrem. A i jeszcze dodam taką jedną rzecz, że możecie go sobie oczywiście stosować na całą twarz, ale też na przykład na okolice pod oczami, ponieważ tutaj też wygląda świetnie. Na sam koniec zostawiłam produkt, który wzbudził u mnie największe wątpliwości. Mowa jest tutaj o różu, bo z jednej strony mi się podobał, jak go nałożyłam, a z drugiej strony po czasie uważam, że bardzo mocno stracił na swojej intensywności, jest ledwo widoczny. Wyparował. I tak, jednym z minusów, który zauważyłam, jest to, że on się trochę roluje. W przypadku innych produktów, które też są musami, tego nie było. I niby to, że on się trochę roluje, nie wpływa jakkolwiek na to, jak on na policzku wygląda. Jednak no, trzeba tutaj uważać i bardzo dobrze go rozprowadzić i ewentualnie pozbyć się tych zrolowanych elementów. To raz, a dwa, uważam, że on stracił na swojej intensywności i nie wydaje mi się, że jest to kwestia tego, że nałożyłam na ten róż rozświetlacz i jego raczej po raz kolejny bym nie kupiła. Więc tak, takie są moje wrażenia odnośnie tych kosmetyków. Możecie dać mi znać w komentarzach, co wy sądzicie, czy może kupiliście sobie któreś z nich i macie jakąś swoją opinię na ich temat, to podzielcie się nią oczywiście w komentarzach, a z mojej strony jest to już wszystko i widzimy się w kolejnym filmie. Buźka, pa pa! Mua!